Przede wszystkim w sporcie nie istnieje perfekcja, zresztą w życiu też nie. Nie ma cyborgów, nie ma ludzi perfekcyjnych, nie ma perfekcyjnych karier, nie ma perfekcyjnych sezonów. To się po prostu nie dzieje. Każdy, kto myśli inaczej, tutaj będę bardzo stanowcza, zaczyna podążać ślepą uliczką. Najbardziej dumna jestem z tak zwanego consistency, z równowagi w wykonaniu sportowym i w funkcjonowaniu, szczególnie w długiej perspektywie i na wysokim poziomie. I także, i to nie tylko w tym roku, zaznaczę bardzo wyraźnie, że także w zeszłym roku, który był różnie oceniany, szczególnie pod koniec sezonu, natomiast to jest proces, tak jak powiedziałam, i ten poprzedni rok był bardzo potrzebny do tego, żeby móc w tym roku po prostu wejść na wyższy poziom. Ja posiadam doświadczenie w pracy z wieloma dyscyplinami sportu, zresztą ja cały czas pracuję z wieloma dyscyplinami sportu i z wieloma zawodnikami. I po, nie, o, o, o ile pewne rzeczy dla różnych sportów są uniwersalne, o tyle każda z tych dyscyplin sportu ma swoją specyfikę. I teraz do tego dochodzi specyfika osobnicza, a więc cechy zawodniczki, jej osobowość. To jest, to jest żywy człowiek, który zmienia się, rozwija, szczególnie młody człowiek, w związku z czym ta praca musi być elastyczna, dynamiczna, to podejście musi się zmieniać, nie ma też innej drogi. I wreszcie bardzo zmienia się tenis i też myślę, że co do tego się zgodzimy. Bardzo, szczególnie ostatnie, już prawie zaraz będą trzy lata, a więc okres pandemiczny spowodował drastyczne zmiany w całym światowym sporcie, także w tenisie. Do tego ta globalizacja tej dyscypliny sportu, te ścisłe połączenia z biznesem, to wszystko, co konieczne jest do przepracowania, a czego oczywiście mówię tylko o swojej psychologicznej perspektywie i socjologicznej, czego nie widać na ekranie telewizora, bo tam ma przyjść efekt. My jako zespół jesteśmy rozliczani, zresztą słusznie, ale możemy tu dyskutować na temat oczekiwań kibiców, ale z efektu. Natomiast praca toczy się po prostu na wielu płaszczyznach i z tego też jestem bardzo dumna, że tych wiele płaszczyzn jesteśmy, byliśmy, mam nadzieję, będziemy w stanie godzić. Jest coś w tym, szczególnie we współczesnym sporcie, ale, ale pewnie powiedziałabym o tej intensywności w kontekście właśnie tego wszystkiego, co dzieje się na korcie i poza nim. Tak? I, i tego, ile się podróżuje, jak często zmienia się strefy czasowe, jakich ilu ludzi się spotyka na swojej drodze, jak wiele rzeczy trzeba, powiem kolokwialnie, w cudzysłowie, ogarnąć, jak, jak, jak bywają, jak wiele bywa sytuacji, do których relatywnie szybko trzeba się dostosować. Nie mówię już w ogóle o tym sezonie Igi, gdzie tych sytuacji było po prostu multum i one nigdy się już nie powtórzą, czyli na przykład zostanie światową jedynką w ciągu jednej nocy. Mm, ale tak, tych, tych <laughs> elementów jest naprawdę dużo i bardzo, ale to bardzo ważne jest to, żeby właśnie pamiętać, że nie ma perfekcji, być elastycznym. Zaczynała sezon będąc zawodniczką w pierwszej dziesiątki, nie kończyła sezon, właściwie od marca była już światową jedynką. Niezbędne jest to, żeby uczyć się, w moim przekonaniu absolutnie, nie zarządzać napięciem, które temu towarzyszy, wszystkimi okolicznościami, na które mamy wpływ, a nie unikać, bo to zawsze źle się kończy. To jest taki moment, w którym jest miks emocji, prawda? Bo z jednej strony kończy się sezon, z drugiej strony to jest przegrany mecz, z trzeciej strony wakacje na horyzoncie, więc myślę, że jeszcze chwili potrzeba, żeby uporządkować sobie te wszystkie emocje z tym związane.
Ja zawsze lubiłam bardzo tenis i chociaż, i chociaż nie bardzo mogę w niego grać niestety, to, to bardzo lubię i oglądam odkąd pamiętam i śledzę odkąd pamiętam. Zresztą jestem zwolenniczką podejścia, że żeby skutecznie wykonywać moją pracę, to muszę odrabiać prace domowe ze wszystkich dyscyplin sportu, więc pewnie o różnych moglibyśmy sobie tutaj porozmawiać. Rzeczywiście współczesny sport, tenis, co myślę pokazuje też wiele historii tego sezonu, między innymi w turze kobiecym. Tenis jest bardzo wymagający obecnie, składa się z wielu puzli. Żeby wykonanie mogło być kompletne, szczególnie długoterminowo, ważne jest to, żeby te puzzle w jakiś sposób poskładać. I za to odpowiedzialni są ludzie, którzy wspierają zawodnika lub zawodniczkę oczywiście, którzy integrują wiedzę, którzy wymieniają się doświadczeniami, którzy wreszcie funkcjonują ze sobą przez ponad trzysta dni w roku na wyjazdach z dala od domu. Ale wreszcie najważniejszy jest rdzeń, czyli sam zawodnik. To, w jaki sposób pracuje, jak chce pracować, jak podchodzi do tej pracy, na co jest gotowy czasami, w jaki, w jakim stopniu i w jakim zakresie chce się rozwijać. I Iga, i tutaj ogromne dla niej uznanie, jest sportowcem z krwi i kości i takim, który po prostu rozwijać się chce. Nawet dziś, po przegranym meczu, wiedząc, że oczywiście i będąc dumną z tego, jaki sezon za nią, który dziś się kończy, jest w jakiś sposób gotowa na to, żeby te wnioski wyciągać. My to zrobimy, bo każdy z tych meczów wygranych, przegranych to jest źródło bardzo cennych dla nas wniosków. I po tym wstępie i po mojej odpowiedzi, no nie wiem, czy można coś sensownego poskładać, ale może tym, tym zamknę odpowiedź na to pytanie. Przede wszystkim w sporcie nie istnieje perfekcja, zresztą w życiu też nie. Nie ma cyborgów, nie ma ludzi perfekcyjnych, nie ma perfekcyjnych karier, nie ma perfekcyjnych sezonów. To się po prostu nie dzieje. Każdy, kto myśli inaczej, tutaj będę bardzo stanowcza, zaczyna podążać ślepą uliczką, która prowadzi do wypalenia, która prowadzi na przykład do kontuzji, która może prowadzić do zaburzeń nastroju we współczesnym sporcie i szeregu innych poważnych konsekwencji. Im wcześniej światowy sport sobie to uzmysłowi, ludzie, którzy go tworzą, tym po prostu łatwiej będzie te kariery budować. I, i to jest coś, czym my się kierujemy. Tak jak powiedziałam, wygrany mecz, przegrany mecz to źródło wniosków. Praca jest procesem i może to brzmi jak wyświechtane słowa prosto z książki, natomiast taka jest rzeczywistość i my dokładnie w tej rzeczywistości operujemy. Wprowadzane są korekty na każdym poziomie funkcjonowania, doceniane są mocne strony, poprawiane są błędy. I, I tutaj nie ma tajemnicy. Tak wygląda dzisiaj sport przy jednoczesnym zachowaniu balansu pomiędzy pracą a wypoczynkiem, życiem zawodowym, życiem prywatnym, co też widzieliście Państwo w tym sezonie pewnie dosyć wyraźnie, jak wyglądało u Igi. I, i tyle.